Halo, halo, dzień dobry, wtorek. Tak, wtorek, dobrze słyszycie, nie poniedziałek, zgodnie z obietnicą. Nie mam zbyt wiele na swoje usprawiedliwienie, dopadła mnie migrena i postanowiłam, że nie jestem w stanie nagrać tego odcinka na poniedziałek, dlatego lekko spóźnieni, ale niewiele, ruszamy z kolejnym odcinkiem, miedzyinnymi. Zapraszam serdecznie. Spytałam Was ostatnio w ankiecie na Instagramie, czego najbardziej chcielibyście wysłuchać. I oczywiście głosy rozłożyły się tak, że będzie po troszku z każdej dziedziny. Zaczynamy od odkryć. Serdecznie zapraszam. Pierwszym odkryciem, co prawda nie nowym, starym, ale nadal godnym uwagi, jest Lido Movement Studio, czyli świetnie zaaranżowana przestrzeń starego budynku używanego kiedyś, nie wiem, czy to była przestrzeń fabryczna, czy magazynowa, czy produkcyjna. Znajduje się to w samym centrum Łodzi, przy ulicy Wólczańskiej, a dokładnie między Wólczańską a Kościuszki. Jest tam tak zwany pasaż Lido i to właśnie tam mieści się miejsce, gdzie od, nie wiem, półtora roku chodzę sobie na jogę. Miejsce pewnie jak wiele miejsc jogowych jest super, ale powiem Wam, dlaczego Lido jest super. W Lido panuje cudowna atmosfera. Tam jak już się wchodzi, to chce się tam być, jest przytulnie, jest miło, jest tak ciepło, uroczo, jest super urządzone. Wchodząc tam czuje się taki właśnie jogowy klimat. Jest cała masa zajęć do wyboru, do koloru, od poniedziałku do niedzieli, rano przed pracą, po południu po pracy. Lido organizuje również takie akcje cykliczne, jak na przykład Full Moon Practice, czyli praktyka pełni księżyca. Organizowane są również Lido Campy, czyli wyjazdy, na których przez kilka dni razem z instruktorami z Lido możecie gdzieś pojechać w jakieś cudne miejsce w naszym kraju i tam poćwiczyć. Są na przykład ceremonie kakao organizowane, to jest jakaś zupełna nowość dla mnie. Nie brałam nigdy udziału w czymś takim, natomiast Lido też takie rzeczy organizuje. Bardzo polecam Wam, idźcie, spróbujcie, zobaczcie, czy Wam się podoba. Ja jestem permanentnie zachwycona. Jeśli tylko uda mi się zapisać na zajęcia do Kariny, to co tydzień tam się stawiam. Sprawdźcie Lido. A drugim odkryciem, skoro jesteśmy już w klimatach takich sportowo-ruchowych, są zajęcia na basenie, ale nie zajęcia z pływania, jak można byłoby się spodziewać, tylko zajęcia, trochę to jest taki wodny aerobik, ale na deskach. Deskach, które nazywają się SUP. To są takie deski, nie takie jak surfingowe, tylko takie płaskie deski, na których odbywają się zajęcia trochę Właśnie takie typowo aerobikowe, trochę rozciągające, trochę jogowe. Bardzo fajna sprawa. Ja przynajmniej jestem zachwycona z tych zajęć. Po prostu wchodząc na tą deskę, gęba mi się praży i cieszę się jak dziecko. I naprawdę utrzymanie równowagi podczas wykonywania czasami prostych ćwiczeń, na przykład chodzenia do przodu i do tyłu, naprawdę wymaga bardzo dużej precyzji, wymaga napięcia wszystkich tych mięśni całego kora. Dlatego myślę, że fajne, jeśli lubicie wodę, a samo pływanie wydaje Wam się może, nie wiem, trochę nudne, albo potrzebujecie czegoś nowego, to polecam, sprawdźcie. Zajęcia odbywają się w czwartki na Zatoce Sportu. Znajdźcie na Instagramie Aqua Arena, prowadzi to Sandra, jest naprawdę bardzo pozytywnie, bardzo energetycznie. No i mówię, jest to coś nowego do spróbowania, polecam, zapraszam. I teraz przechodzimy do działu ciekawostki. I nie ukrywam, że z ciekawostkami było troszkę trudno. Nie dlatego, że nie mam ciekawostek na ten tydzień, natomiast zastanawiam się, jak zareagujecie na tę ciekawostkę, ponieważ będą to ciekawostki o hipopotamie. Mianowicie wszyscy wiemy, jak wygląda hipopotam, wiemy, gdzie żyje. Generalnie o co ci chodzi, kobito? Hipopotam jaki jest, każdy widzi. No właśnie, niby tak, no ale nie do końca, bo ja właśnie w ostatnim tygodniu dokształciłam się, że hipopotam to jest naprawdę niesamowicie ciekawe zwierzę i tak naprawdę większość z nas, przypuszczam, niewiele o nim wie. Przede wszystkim tak, hipopotam może nam się wydawać trochę podobnym, nie wiem, to może do świni, a tak naprawdę, jeśli chodzi o takie gatunkowe pokrewieństwo, to najbliższym mu gatunkiem jest waleń, morświn czy też delfin, mimo tego, że na pierwszy rzut oka nie wydawałoby się, że to są gatunki pokrewne. I co najbardziej mnie zaciekawiło i od czego w ogóle zaczęło się zainteresowanie hipopotamem, jest to, że jest to zwierzę roślinożerne, to chyba wszyscy wiemy. Natomiast to zwierzę je też mięso i uwaga, powoduje bardzo dużo wypadków, atakując ludzi w Afryce i generalnie zabijając ludzi. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ jak obejrzycie sobie, znajdziecie sobie może jakiś filmik na YouTubie, hipopotamy niesamowicie szeroko potrafią otworzyć swoją paszczę. I te zęby, które mają wewnątrz, używają ich oczywiście do jedzenia tych swoich roślinek na co dzień. Natomiast te kły, które wystają z przodu, są to zęby, które generalnie używane są w potyczkach między hipopotamami, w ustalaniu samca alfa na danym terytorium. I one nie służą w zdobywaniu pokarmu, tylko mają za zadanie wystraszyć innych samców, pokazać, jakim ja jestem potężnym i silnym osobnikiem, jak wielkie mam kły i gdzie ja będę rządził. Tak właśnie jest z hipopotamami. Co jeszcze? Co jeszcze ciekawego o hipopotamach możemy się dowiedzieć? Hipopotam potrafi ważyć nawet do 4 ton. Jest to jakieś olbrzymie cielsko, po prostu niesamowite, wielka masa. I jeśli chodzi o taką dużą masę, to potrafi on osiągnąć całkiem dużą prędkość, ponieważ jest to nawet 30 km na godzinę. Jeśli chodzi o to, że one są w wodzie bardzo często, one nie pływają. Ich ruch jakby w wodzie odbywa się przez takie odbijanie się od dna, dlatego często żyją w płytkich wodach i one po prostu tak sobie zawisają i opadają, odbijają się od dna i znowu wychodzą na powierzchnię. I bardzo często w różnych filmach czy nawet w bajkach hipopotam jest przedstawiony jako zwierzę, któremu, zobaczcie sami, jak jego głowa jest zbudowana, że wystaje tylko kawałeczek z nad wody i na tym malutkim kawałeczku zawierają się i nozdrza, i oczy, i uszy. Także to jest ta budowa przystosowana do takiego życia w wodzie. I hipopotam nie potrafi oddychać pod wodą, natomiast potrafi utrzymywać się pod wodą, powstrzymując oddychanie przez nawet 6 minut. To dosyć długo. Więc to są naprawdę przedziwne zwierzęta i ja jestem, no nie chcę powiedzieć, że zachwycona, ale zdumiona, ilu rzeczy na temat hipopotamów nie wiedziałam, a teraz już, tada, całkiem nieźle mi idzie. Hipopotamy także wydzielają taką czerwonawą substancję, to może trochę wyglądać jak krew, ale to jest taka specjalna substancja ochronna, którą jakby pokrywa się ciało tego hipopotama w ramach ochrony. Co jeszcze ciekawego o hipopotamach mogę Wam powiedzieć? Z ciekawostek jeszcze, to już obiecuję ostatnia ciekawostka a propos hipopotama, mianowicie jak hipopotamy oznaczają swój teren. Oczywiście walczą z innymi hipopotamami, używając tych swoich wielkich kłów i otwierając paszczę w jakimś olbrzymim kącie. To jest po prostu niesamowite, jak szeroko potrafią otworzyć paszczę. Natomiast potrafią też znaczyć swój teren poprzez defekację. Ładne słowo. Mianowicie podczas defekacji lub po prostu zwykłego robienia kupy machają swoim małym ogonkiem i rozbryzgują tą swoją kupę po prostu na jak największe terytorium, aby oznaczyć: ej, ja tutaj rządzę. I tym śmierdzącym akcentem zakończymy ciekawostki o hipopotamach. W trakcie głosowania część z Was głosowała również na rodzicielskie tematy. Natomiast postanowiłam, że nagram osobny cykl, który będę pewnie powtarzać co jakiś czas. Cykl będzie nazywał się Podsłuchane, bo ja bardzo często podsłuchuję po prostu rodziców, jak rozmawiają z innymi rodzicami albo ze swoimi dziećmi. Taka jestem niewychowana.
Dlatego taki cykl nagram, postaram się go nagrać już w tym lub w przyszłym tygodniu i będzie on poświęcony tylko i wyłącznie tematom rodzicielskim. Więc od razu możecie sobie wyselekcjonować, czy chcecie go słuchać, czy nie chcecie go słuchać. Więc na taki odcinek podsłuchany zapraszam już wkrótce. Natomiast teraz jeszcze na sam koniec szybki update a propos Ukrainy. Nadal jestem pod wrażeniem olbrzymiej pomocy, jaką Polacy niosą Ukraińcom. Z własnego podwórka mogę przytoczyć to, że u nas w szkole, do której chodzą dziewczynki, jest już coraz więcej Ukraińców. Szkoła zorganizowała dla nich dodatkowe zajęcia, dodatkową naukę języka polskiego. Są zorganizowane zbiórki plecaków, materiałów szkolnych, które po prostu są dostarczane do pedagoga szkolnego i pedagog rozdysponowywuje w zależności od potrzeb. Więc mam nadzieję, że te dzieci, jeśli chodzi o takie zaplecze szkolne, dostaną wszystko to, czego potrzebują. Więc brawo szkoło, bardzo się cieszę, że działacie i że dzieciaki też działają i że jakoś się to kręci, i że jesteśmy solidarni i że tym dzieciakom też pomagamy jakoś przystosować się do niewątpliwie trudnej i nowej sytuacji. Są też standardowe grupy wsparcia, nie tylko w Łodzi, natomiast w Łodzi jest zorganizowany po raz kolejny, chyba to powtórzę, magazyn przy ulicy Wersalskiej na spod Boulder Cafe, gdzie możecie albo zanieść to, czym możecie się podzielić, albo możecie, jeśli znacie kogoś, kto przyjechał z Ukrainy i potrzebuje pomocy, możecie tam pójść z taką osobą, albo możecie jej wskazać ten adres i tam ta osoba może się zjawić i wziąć to, czego potrzebuje. Czy jeśli chodzi o żywność, czy jeśli chodzi o środki czystości, ubrania, wózki, zabawki, buty. Naprawdę, naprawdę jest to olbrzymie miejsce, gdzie taka pomoc czeka po prostu na Ukraińców, więc oczywiście szacun, jestem z Wami całym sercem i naprawdę robicie mega dobrą robotę. I jeszcze taki krótki update'cik z Dworca Zachodniego, mianowicie jedna z dziewczyn z koła gospodyń miejskich była w ramach wolontariatu w piątek na Dworcu Zachodnim i bardzo chętnie wysłuchałam jej relacji. Opowiadała naprawdę o absolutnie olbrzymim przekroju ludzi, od ludzi, którzy przyjeżdżają z dolarami, którzy potrzebują, żeby pomóc im kupić bilet do jakiegoś państwa gdzieś tam dalej w Europie. A są tacy, którzy wysiadają z pociągu z jedną torbą i mówią, że nic nie mają, nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. I właściwie od A do Z trzeba takim ludziom pomóc. Oczywiście oprócz tego, że jest to wyczerpujące fizycznie, myślę, że jest to bardzo wyczerpujące psychicznie, więc podziwiam, szanuję i naprawdę czapki z głów dla tych ludzi, którzy przychodzą tam i pomagają. I słuchajcie, nawet jak chcecie zrobić to jednorazowo, macie tylko jeden dzień wolny, w którym możecie pojechać i pomóc, To myślę, że warto. I na pewno znajdzie się jakieś zadanie dla Was. Mówię, czasami wystarczy kogoś zaprowadzić, pokazać, gdzie jest toaleta, bo tego też potrzebują. Czasami trzeba pomóc zainstalować nową kartę SIM na telefonie. Tej pomocy w każdej możliwej odsłonie na pewno potrzeba. Więc jeśli macie jeszcze chęci, ochotę, pieniądze, zasoby, psychę, żeby pomóc, to ja jak najbardziej jestem za pomaganiem. Łączmy się, pomagajmy i mam nadzieję, że sytuacja unormuje się wkrótce. Dziękuję za wysłuchanie. Przepraszam za spóźnienie, ale tak po prostu wyszło. Mam nadzieję, że słyszymy się już za tydzień. Życzę Wam dobrego tygodnia. Do usłyszenia. Cześć.